Hej, cześć, witajcie, z ja, czyli Piotrek.
I Rydzu.
Ze mną jest Rydzu. Dzisiaj nagrywamy odcinek znowu vloga. Dzisiaj nie z Tomkiem, tylko z Rydzem.
Tak.
Idziemy na spacerek z Perłą. Perła! Perła! Chodź szybko, bo droga jest, samochód jeszcze leci. Później na końcu odcinka może później wstawię może na Instagrama czy gdzieś zdjęcie mojego nowego motoru. Rydz już go widział?
Tak, widziałem, kochani.
Chodź.
Kochani, powiem tak. Dajcie łapkę w górę. I w komentarzu piszcie.
No ty kurde!
Ty dziadzie, ty.
Szybkie cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu.
Dobra, jesteśmy po takim Ej, goni nas. No, no, Piotrka. Wiesz?
Nie no, mojej cioci.
Takiego.
Cioci Arlety. Kto nas gonił?
No. Ja musimy wytrzymać. No, będę swoją siostrę.
To nie siostra! Jego.
Ale to koleżanka, ale fajnie.
Dobra, chodź. Idziemy szybko.
Idziemy.
No do lasu. W ogóle ten komin trzeba było wziąć.
No, idziemy.
Nie już.
Tędy pójdziemy.
Znowu ten kutas pierdolony wyszedł. Albo załóż kaptur, to nie będzie ci tak.
Nie no.
Czekaj, kurde, nagrywanie, patrzcie tam.
No, kochani. Ja też muszę.
<laughs> Pa się wyjebie. Ty, w ogóle nie przeklinajmy. Perła! No bo ona coś tam czuje. Nie strasz jej. Dobra, chodź. Ej, to się załatw się.
No nie. Dobra, masz. A weź mnie nie nagrywaj, nie?
Dobra, dobra.
Może, bo ona może lecieć, nie? Ja tam na drogę. No nie, kurde, ja to...
Chodź, Perła, Perła! Co się jej tam stało? To jej się łeb kręci. O Boże.
Dobra, idziemy z pieskiem moim kochanym.
Kochany.
Tylko będę mała ej, nie śmiejcie, kochani. Żebyście tutaj nam nie zbanowali odcinek. Żeby nam nie zbanowali filmu.
Dermotyzacja. Dermotyzacja.
A ty mała.
Ej, jak nie widzicie, mamy się przed tym sami.
Co? No właśnie dlatego ja tak zawsze chodzę. Mam psa, jak widzę lisy, coś to. Patrzcie, tutaj zaraz wam pokażę, gdzie driftowaliśmy. I tu nam kład zdechł. W tym miejscu, bo na pycha odpaliliśmy. Prawie do domu wpadłem. Tutaj, patrzcie. Widzicie? Tutaj rydzu. Tu rydzu, kurczę.
Poniosło mnie!
Oj, się zarywa. Tutaj aż tak driftował, że to mój motor. Widzicie, jakie dziury porobił?
Kochani, ja wam coś powiem. Potem wam pokażemy, jakie drifty robiłem tam.
Ale tam wam pokażę, bo tam ja widziałem jedną rzecz, nawet tobie nie pokazałem. Jakieś kości czy coś to było. Nie wiem, czy to nie był szkielet kury nie był. No.
No mogło być, bo jakiś wilk wyciągnął. Ale
w ogóle, podobno są w tym lesie wilki, a my tam idziemy. Mamy obrońcę.
Tak. Ale wiesz, no.
Ps, Perła, ps. Szukaj! Ps, widzisz? Widzisz, ale widzisz, jaka czujna?
No, ale wiesz, żeby na to nie szukała.
To już uczona jest.
No dobra, ale wiesz, żeby nie szukała, bo wiesz, wyczuje lisa, dzika, to ona piu, poleci.
Nie wiem, bo by może ją spuścili, ale się boję, że ucieknie.
No, no, nie, nie. Tak najlepiej z moim tatą.
Nie, weź ją puść, żeby sobie latała, nie, w ogóle nie trzymaj tego. Nie bym miała.
Ale nie pójdzie.
No dobra, bo tam, no to tak niech ma. Wystarczy jej, co nie? Tu byliśmy z moim tatą. O, tu jeszcze nawet widzicie, jak po motorze.
No, a nie, chodź tu, co tu jest za dziura? Chodź tu. Chodź. Nic tam dalej nie ma?
No! Perła! Ps,
Perła, chodź, tutaj, tutaj.
Tu! No ty kurde, ale ona myśli, że gdzieś jest sarna czy coś, tu. A, tam nic nie ma, bo jakby coś widziała, to zaraz by niuchała. Kiedyś wykopała dziurę taką wielką, tam nawet jej pomagałem. To wykopała chyba by cztery młode myszy i dwie duże takie. Jedna dużo i cztery młode.
O tutaj, chodź, Perła!
Chodź. To wykopała, to cztery młode wykopała.
O tutaj weź, chodź.
Nie. Nie ma nic. Ona jest zaciekawiona, bo dawno nie była na spacerze. Puść jej. No bo to się zablokowuje, bo ona kiedyś, wiesz, co zrobiła? Mi prawie wyrwała ręce wtedy. Zając była, ja się tak patrzę, jak pociągła to normalnie, to z tym ciągła i się tak teraz takie gówniane trochę jest. Muszę nową smycz kupić.
A to twoja smycz?
No to dostałem, jak ten, to ona to dała. On po to była od młodego, pan kupił tamten.
Chodź tu.
I też miała smycz taką. Ale my kupiliśmy jej nową.
Wysuwaj też takie dziury, nie?
Ale ona jest, to jest taki pies bardziej myśliwski.
No, to
bo ona jest nauczona tak. No tak uczyłem, bo od małego było ps, ps, Perła, ps. O, i widzisz? I no powiem psy, a jak jest coś, to robię tak. Podchodzę, łapię ją za smycz.
No.
I ona jest tak ps, ps, i bliży. Spuszczam ją i no.
Chodź, chodź, chodź. No to zobaczyłam.
I no tak łapię, tak, patrz, tam łapię. Perła, Perła, Perła. Ps, ps, i no spuszczam smycz i robię. I o, widzisz?
O kurde! Ja Ja!
I widzisz? I zaraz leci.
Ja to tylko poczułem ten kuci.
Bo ona teraz myśli, że ją spuściłem teraz. I ona jest tak nauczona.
No.
Rydzu, pokaż się.
No, jestem tutaj, kochani. Nie, bo tak, jest nigdzie się uwa taką czarną. Ale idealnie, nie ma teraz widać, tak, nie? No,
aha. Ale najlepiej jak się chodzi, to spacer. Czekaj, stani. Stani, bo ona ciągnie ją tam mocno coś. Chodź, idźmy za nią.
Dobra, idziemy.
Może coś? Może zobaczymy. Może coś tu łaziło, pa, widzisz?
O, no.
Dziury. O!
Jest tu coś, jest. Nie, nie ma.
Tak wącha, tak wala. Tu lisy to pewno kopały. I myszy wykopywały. Kiedyś widziałem, z wujem siedzieliśmy na górze i no było tak. Wchodził i tak. Do dziurki. No! I to było chyba z pięć ich tam łaziło. Kurde, my patrzymy.
Ale tam idzie.
Perła, ps. Tu tam idzie drogą. Tu tam drogą idzie, dobra.
A nie, ona tam ciągnie, kurwa.
Chodź.
Nie, ja to idę, bo ja tam ciągnę.
Nie bój się. Jesteś ze mną. Jesteś psem, więc kurde, czego się boję? Rydzu. Tam pójdź na te snopki później. Chodź, Perła. Nie idź tam za nią. Ale fajny zachód słońca. Zaraz będzie zachodziło, jeszcze trochę poświeci. Nie wiem, ile będzie ten odcinek trwał. Pewno zrobimy cięcie, jak będziemy do Woli szli.
Tak, to będziemy się płacić, albo to niech będziemy w lesie, no bo to co będziemy? Chyba że coś znajdziemy, pełno wyczuje, no to...
Teraz jeszcze, ale na razie no jedziemy, bo tutaj coś wam chcę pokazać.
No, no to...
W tym miejscu, a później zrobimy, no, zatrzymamy odcinek.
A ty
Cięcie zrobimy?
Trawy.
Nie, no, no trawa.
A, zrobimy
No, zrobimy cięcie.
I wtedy, jak coś dojdzie do pełna, no o, teraz to czuje, ona wyciągnie tam.
Może sarny, bo tu sarny latały. Chodź tutaj, bo to tu było. Może jak to poczuję, to może jakiś szlak?
Chodź tu. Perła.
Nie, bo jak gwiżdżesz, to jeszcze gorzej ja.
Chodź tu, Perła.
Perła? Pika! Pika, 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 pika. Widzisz? Ona już jest... Już jest napalona, cicho, nie rób. Ona już coś czuje mocno, bo jak już tak coś robi, to coś czuje. Ale zaraz wam coś pokażemy. No tu gdzieś to było.
Kurde, chodź tu, Perła.
Nakręcałem motorem. Zaciągnij ją! Szarpnij ją raz i... Czekaj, gdzie to było?
Chodź, o nie, tu tam, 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 dobra, tam. Chodź. Nie, to tu pokażemy, jak dobra.
Nie, tutaj!
Tu, bo mnie zaplątać.
Tu gdzieś kości były. Te. Tylko nie wiem, gdzie to było. O tu! Widzisz?
Nie, to sarny.
Ty jo, ja nie wiedziałem tego. Stare. No kurde.
Perła.
Perła.
Zobacz.
Tu patrz.
Ona pewnie to wyczuwała.
Ty, ale jak to takie odżarte sarny, to wilki mogą być.
To jest świeże.
Jo, bo ona to żre. Zostaw to. Zostaw to! Odsuń się z nią. Odsuń się z nią, bo to będzie żarła.
Chodź tu.
A nie wiadomo, co to żarło. Jeszcze wścieklizny dostanie. Idź, Perła. Dobra, ciągnij ją. Teraz ją ciągnij. Nie, ale to kurde, to jakby wilk to odżarł. Bo to jest odżarte nogi sarny.
Chodź tu.
Chodź, później trochę dali.
Nie, idziemy po twojego tatę.
A po co? Tu patrz, drift.
A nie, bo ja tam...
Patrz, widzicie? Tutaj Driftował.
Ja jeździłem.
Chodźcie, idziemy dalej.
Nie, ja już
Ryzu, czego się boisz? Ja tu wczoraj psa goniłem, bo uciekł, jak nam uciekł. Fokus.
O ty, kurwa. Przed czymś uciekała, świeże.
Ty!
Buchała.
Tak by wyglądało, jakby ona tutaj tak tą nogę się jej złamała. I ona tam poleciała dalej. I ją... Chodź, pójdziemy na lód, wejdziemy. Wejdziemy na lód.
To było jeszcze dzisiaj.
Od dzisiaj albo nie wiem. Nie gorzej, jak to było dzisiaj. Bo wczoraj leciałem, nie widziałem tych kości.
O nie, no to by tak nie było zagojone.
Że tam krew normalnie jeszcze była. No tam na tej kości nie było krwi? Było świeże.
O nie.
Ty nie wchodź.
Nie, bo ja nie uciekam.
Trzeba było kładem na to wjechać.
No wcześniej to świeże, dlatego ci tak goniłem.
No nie, ona tu teraz nie wyczuła, ona chyba te kości wyczuła. O, o, chodź, perła, perła.
Albo ona fokusa czuje.
Czego fokusa?
No, moje na psa, tego cioci dużego. Nie widziałeś? To od Matego jest pies w ogóle. A propos, tamten fokus to jest od Matego pies. Wow. Ty, kurde, ja bym tu kładem to wjechał teraz. Jezu, tutaj. Weź od tamtej strony, to zarywamy.
Dobra, znowu jedę.
Ja się boję, bo tutaj trochę głęboko, ja tam mi się całe kolo zatopiła tutaj.
Nie, do
Ło!
Zawołam do siebie. Perła idź.
Nie, ona się boi lodu. Perła? Nie, ona się boi lodu, ona nie pójdzie na lód. Dobra, chodź, bo się jeszcze na chuj naleje do butów. Ale kurde, mnie to tak tam to krew była, nie widziałeś? Była krew na tym. To świeże mięso było. Dobrze.
Ty już chyba nie będę radę.
Dobrze, widzowie, my się... Albo chodź jeszcze do studni. Chodź.
Nie no, bo ona tam... Nie, ona pewnie do tego dzika.
Psst, Perła. Szukaj. Nie, ona ewidentnie coś wyczuła.
No.
Idź, idź, idź no. Ej.
Nie, nie, nie.
Daj.
Stój, stój, stój. A może pójdziemy po twojego tatę? Jest twój tato.
Nie.
Tak, tak, to było, wiesz. Dawaj.
Nie, już takie akcje zrobiłem tam, no. Już raz mi uciekła do lasu ona.
He?
Mhm.
A wiesz, ja bym się teraz tam bał, no bo...
Sarnami. Perła. Szukaj. No i w takiej sytuacji trzeba to cicho mówić.
O tam, tam. No. O nie, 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 tak nie, tak nie. Piotrek pociągła go z Piotrką, co idzie to? Dobra, żartuję, tu jest.
Widzisz? I jak ona wie, jak poklepie, to już może iść.
Ma lecieć. Ona coś tutaj w tej studni.
Chodź, idziemy na snopki i obgadamy sytuację, widzowie. Ile tam już minut jest?
4.
14. Więc...
O, coś w studni. Tu coś jest, jakaś dziura.
No to to jest moja puszka.
A ty tutaj wchodziłeś.
No.
Ej, zobacz, tu jest jakaś dziura. Ej, weź ją do tej dziury.
Toż to jest dziura lisa!
Mówię.
Nie, nie ma nic.
Ty!
Nie ma nic.
Ale tego tu nie było, to świeże będzie. Bo tutaj chodzę często, a i tego nie było.
A kiedy? Kiedy tu byłeś ostatni raz?
Nie wiem, no trochę długo, ale...
No to nie mogło być świeże, no bo...
Ale kurde, taką wyrwa to lisa, ja. Tu lis był.
No. Tak, ale to wiesz.
Tam dziura taka sama jest.
He?
Mhm, tak, dziadek miał takiego psa.
No.
Zatrzymaj, to już tak trochę na razie to nie ma...
No nie.
Na razie się nic nie dzieje.
No nie, ale gadamy, gadamy, no.
No, dziadek miał takiego psa, to była dziura.
No.
Pies normalnie właził za lisem. Weszedł do tej dziury i lis aż pogonił go. Drugą dziurą wyleciał. Właził, taka była dziura. Jak pies normalnie się mieścił. Taki był trochę większy od nich.
Kurde, tam coś jest, tam coś jest. Ona tam coś musi czuć.
Jest go, jest go.
Nie, ona tam coś musi czuć.
No to wczoraj ci Fokus jakimś cudem uciekł. Po co by uciekał? Coś
Za czymś musi polecieć. Coś tam musi być.
Chodź na snopki, zobaczymy lepiej. Dobra, zatrzymaj to, jak dojdziemy do snopku, to...
Dobra, kochani, zaraz się widzimy. Jak będą takie dziwne akcje, no to wiecie, nie?
Dobra, ja zatrzymam.
Dobra, zatrzym.
Widzowie, znaleźliśmy ślady.
Kochani. Tak, świeże, bo tam...
Świeże, to jest świeżutkie.
Tak, to jest świeże, Tak, to jest świeże.
I idziemy, śledzimy właśnie. Nie wiem, jak coś znajdziemy.
Jakby to przed nami szedło, jakby to spierdalało.
No, nie takie, no takie...
Tak. Cio.
Ty, a jak możemy tym, my jeździliśmy motorem, to może to uciekało? Ja nie patrzyłem się tak, nie Kurde, ale tu błoto jest.
Nie, nie patrzyłem nigdzie.
Ale idziemy, mnie to ciekawi.
No mnie też, kurwa.
Czekaj, to tu, to zakręciło.
Nie.
Nie, poczekaj.
Nie, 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 stój, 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 stój.
Ty mniejsza.
Tu nie.
Czekaj, to jest świeże. O, tu, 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 tu.
Tu, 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 to idzie tak. Tu się być
Dobrze. O, po!
Tu jest świeże.
Tu wrąbała się. To musiało być teraz, bo to musiało być przez dobrą pół godziny temu.
Nie, to jest dzik. Tak.
Najwięcej.
Nie, wcześniej.
No nie no, jakieś 5 minut temu.
No, ciu, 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 ciu.
Ty, nie, ale to jakby to poszło do lasu.
Właśnie, ja bym lepiej nie szedł, no bo to wiesz, nie?
Czekaj. Czekaj tu, czekaj tu, tu.
No to wiesz, no bo co?
Tak dziwnie leciało. To nie jest od Fokusa, bo Fokus gonił, stary, ale to nie jest od Fokusa. Bo to świeże jest, a to wczoraj było.
Nie, bo to... Nie, tak.
Czekaj, gdzie to?
Nie, tutaj.
Kurde. Gdzie?
Tu jest świeże, zobacz, jak to leci w tą stronę.
Jo, tu, tu, tu.
Tam. Tam, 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 tam. Tam się gdzieś pole. Nie,
Czekaj, a tu też je, patrz. Tu tego dużo leciało.
pole.
O, patrz, tu też jest świeże, widzisz? Tu.
Ale to w pole szedło.
A w pole, będę los w pole.
Później jak będziemy szli, to tam zobaczymy, a może coś tam będzie.
A to nie, ja bym wolał iść pierw tam, no bo tu są takie.
Widzowie, znaleźliśmy.
Dobra, kochani, teraz się to jakoś się robi dziwne. I dziwne się to robi, naprawdę, bo jakoś.
Bo tutaj leciało tego dużo. Bo tutaj jakby tu leciały sarna za sarną leciała jakby.
Musiało być. Albo dzik. Nie, to musiało być dzik.
Albo dziki mają małe te. Maciora i te. I małe proszoki.
Nie, locha i proszoki.
O, lochy i proszoki.
Kurwa, ale coś tak.
Idź.
Stój, stój, stój. Nie, tam, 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 kurwa, tam.
Widzowie, w tamtym lesie są wilki. Widzowie, ryzy już w gacie sro.
Ja.
A ja trochę, no nie, ja tam lubię takie coś. Nie wiem, teraz się zgubił ślad, teraz idziemy no jak pies idzie. To jest to, o.
No mówię wam, że to już nie ma śladu. To jakby szedło, nie?
No i to co? To co?
Nie, to jakby szedło, zatrzymało się.
I co?
I poszedł z powrotem.
A to z powrotem tam nie było powrotnych. Tajno było w tamtą stronę.
Nie.
O!
Albo, patrz tak, to mogło być tak. Zatrzymał się. A widziałeś tam takie tarte, nie? Takie wytarte. Lis. Albo nie pamiętam, nie wiemy co to. Dzik jest, patrz. Dzik jest, łapał i ciągnie, bo to było ciągnięte. Widać, że tam jest ciągnięte tam coś, nie?